Lamele3d.pl. Sprawdź, jak zamontować ściankę ażurową z lameli. Przygotuj klej montażowy, wiertarkę, klucz imbusowy, poziomicę, opcjonalnie do przycięcia, piłkę ręczną. W zestawie znajdziesz nawiercone lamele na sufit i podłogę, nawiercone lamele pionowe, zaślepki, drewniane kołki, konfirmaty. Układamy elementy na podłodze. Za pomocą konfirmatów przykręcamy lamele pionowe do poziomych. Dwa dłuższe lamele montujemy w późniejszym etapie. Nakładamy klej bądź taśmę montażową na podłodze w miejscu montażu. Ściankę stawiamy w wyznaczonym miejscu, sprawdzając pion. Następnie wiercimy otwory pod kołki montażowe w górnym lamelu i suficie. Przykręcamy ściankę kołkami do sufitu. Na koniec montujemy pierwszy i ostatni lamel za pomocą drewnianych kołków i kleju i naklejamy zaślepki. Aby zmniejszyć wysokość ścianki, docinamy lamele piłką ręczną i wiercimy otwory pod konfirmaty. Lamele wolnostojące pozwolą na efektowne oddzielenie stref we wnętrzu. Sprawdź dostępne kolory na stronie lamele3d.pl.